Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz, Muscle Power. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z mojego treningu. E, dzisiaj będzie klatka piersiowa, barki i triceps, czyli taki trening push, e, ale niestandardowy trening, e, bo jestem lekko, lekko, nie lekko kontuzjowany. Odnowiła mi się stara kontuzja mięśnia piersiowego, e, także tutaj mam problem z lewym barkiem. E, no i zobaczycie, jak radzę sobie w takiej sytuacji, czyli jak trenować dookoła urazu. Także przeprowadzę Was przez mój trening, nazwijmy to rehabilitacyjny. No to co, zaczyna, zaczynamy. Także zaczynamy może niestandardowo, bo nie od ćwiczenia złożonego, a od izolowanego, żeby dobrze rozgrzeć cały obszar, ale też lepiej po prostu czuję później cały trening. Jeżeli zaczynam sobie od ćwiczenia izolowanego, to później jakby te czucie mięśniowe w dalszych ćwiczeniach, do których przechodzę, jest, przechodzę, jest lepsze. I zaczynamy sobie od butterfly'a, rozpiętki na butterfly'u i robimy serię po dziesięć powtórzeń. Zaczynam sobie od pięćdziesięciu kilo i tak dokładam po trzy sztabki, czyli po jakieś piętnaście kilo. Co seria, aż do serii, w której nie zrobię tych dziesięciu powtórzeń. I w tej serii sobie zrobimy rest pause lub drop set, albo może i to, i to zobaczę, jak mi dzisiaj pójdzie, jak się będę czuł. Jak widzieliście, nie trzymam rączek standardowo, tak jak się robi, czyli nie trzymam za tą rękojeść, tylko w taki sposób, tylko trzymam rękę neutralnie, czyli tak. A dlaczego? Jest to spowodowane, spowodowane tym, iż po prostu taka pozycja jest korzystniejsza i bardziej naturalna dla stawu barkowego. Mocniej jest też pobudzany mięsień piersiowy w tej pozycji. Także Polecam spróbować tą wersję, nawet jeśli nie macie problemów z barkami. Na pewno zaprocentuje to w przyszłości, że właśnie mniej będziecie eksploatować tę całą, tą całą strukturę tego stawu barkowego, który jest bardzo delikatny. No, taki mały po prostu tip ode mnie. Jeżeli ktoś tego nie wiedział, pewnie dużo osób wiedziało, ale jeśli ktoś nie wiedział, to myślę, że się przyda. piętnaście sekund przerwy i robimy dalej, czyli rest pause, a później jeszcze zrobimy sobie pojedynczy rest pause i pojedynczy drop set. Skończyliśmy. E, tak jak widzieliście, trochę tych serii wyszło, bo chyba siedem, czy nawet osiem, plus jeszcze na końcu ostatnia seria z rest pausem i drop setem pojedynczymi. Mm, teraz przechodzimy do wyciskania. Smith maszyna. E, nie używam mięśni stabilizujących, czyli przy barku, przy problemach z barkami jest mi znacznie e, lepiej. E, plus guma. Guma nie dlatego, żeby założyć więcej obciążenia, tylko dlatego, żeby właśnie obciążyć ten bark, który jest najmocniej właśnie przeciążany w pozycji, gdy nasze mięśnie są najbardziej rozciągnięte. Więc pomaga mi to odciążyć w tym newralgicznym takim punkcie e, mięsień naramienny i przepracować go później z każdym centymetrem, gdy idę do góry, jest ciężej, wtedy kiedy e, te barki już mniej pracują. E, także w taki sposób pozwala mi w miarę bezpiecznie trenować, gdy mam e, właśnie taki uraz jak obecnie. I tutaj też będziemy budować obciążenie do ciężkiej serii po dziesięć powtórzeń, aż nie zrobimy tych dziesięciu powtórzeń z tej ostatniej serii. I wtedy zrobimy sobie jeszcze serię back-off na większą ilość powtórzeń, dwanaście plus.
Dobra, to skończyliśmy wyciskanie na ławce skośnej na maszynie Smitha. Teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, kolejne wyciskanie na maszynie, tak? Na takiej maszynie imitującej tak zwany flex press, czyli tutaj ona troszeczkę schodzi się do przodu, fajnie ściska nam mięśnie piersiowe. I tutaj będę robić trzy serie na stałym ciężarze. Staram się zrobić wszystkie serie po dwanaście powtórzeń. Jeśli wykonam te serie wszystkie po dwanaście powtórzeń, to na następnym treningu zwiększam ciężar. W ostatniej serii pewnie zrobię sobie pojedynczy lub podwójny drop set, zależnie od tego, jak ta seria pójdzie. Skończyliśmy wyciskanie na maszynie. Wszystkie trzy serie po dwanaście, ostatnia z dropsetem. Także na następnym treningu zwiększę ciężar. Eee, Teraz przechodzimy do wyciskania na ławce poziomej z martwego punktu. Eee, Już ostatnie ćwiczenie na klatkę piersiową, później przechodzimy do barków.
Także jak widzieliście, skończyliśmy klatkę piersiową. Teraz przechodzimy do barków. Dziś ćwiczymy głównie boczny akton. Poprzedni, tak jak powiedziałem, jestem kontuzjowany, także nie za bardzo chcę go jeszcze nadwyrężać po treningu klatki, po wyciskaniach. On i tak dostał swoje, także głównie boczny akton, wznosy boczne, takie nie do końca czyste, z większym ciężarem, ale uważam, że taka forma wznosów bardzo korzystnie wpływa na wzrost mięśni naramiennych i tak naprawdę wystarczy popatrzeć po tych osobach, które mają duże barki, że często te właśnie wznosy boczne robią taką niezbyt dokładną techniką, ale ciężar jest duży. E, oczywiście nie wszystkie serie, tylko gdzieś tam te serie ostatnie. E, także tam zrobiliśmy cztery serie i ostatnia seria z podwójnym dropsetem. Mm, teraz przechodzimy do podciągania e, wzdłuż tułowia, tylko z wyciągiem. E, praca głównie też nad bocznym aktonem e, barków. E, też mięsień czworoboczny tu dość mocno pracuje. I tu zrobimy sobie trzy serie na wyższej ilości powtórzeń, tak po dwadzieścia piętnaście powtórzeń. Dobra, dzisiaj dwa ćwiczenia na Boczny aktem barków. Teraz przechodzimy do tricepsu. Triceps zrobimy e, dwa ćwiczenia w serii łączonej. Będzie to prostowanie z liną i prostowanie z liną za, za głowy e, na takim uchwycie. Tutaj zareklamujemy trochę Waldka, Waldi Free Weights, Waldi Grips. Taki fajny uchwyt. Nie wiem dlaczego, ale znacznie lepiej to czuć niż tradycyjną taką linę. I naprawdę bardzo fajnie się na tym robi, także jeśli macie takie coś na siłowni, to polecam spróbować, bo można sobie bardziej naturalnie ułożyć dłonie, dopasować ten ruch dokładnie do naszej biomechaniki, także fajna taka sprawa. A my zaczynamy serię. I to by było na tyle dzisiaj z mojego treningu. Zapraszam na kolejne odcinki. E, niebawem myślę dużo ciekawych e, rzeczy będziemy pokazywać na Muscle Power. E, wspólne treningi, nie powiem kogo. E, także co? Zapraszam, kto jeszcze nie subskrybuje, to do subskrybowania kanału, e, do zostawiania komentarzy, zostawiania łapek w górę. Zapraszam też Was do sklepu Muscle Power z moim kodem rabatowym Nasser dziesięć. Macie dziesięć procent zniżki na całe swoje zakupy, na całe swoje zamówienie. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Do, do zobaczenia, do następnego razu. Pozdrawiam.